Idziemy sobie na śniadanko. Zobaczymy, co tam mamy dzisiaj ciekawego. Co my tu mamy? O, Błażej już wyczaił jakiegoś naleśnika, żebyś nie zwalił, synuś.
Ja sobie ciastka, słuchaj, nałożę.
No, widzisz, co tu mamy. Tu są owoce, soki świeżo wyciskane. Co tu mamy? Co tu myśli? Hello? Same zdrowe, jakieś tam bezglutenowe. Co tu mamy dalej? Sosy, sosy. Tak. Różnego rodzaju. Takie sosiki do polania, dżemy, marmolady, słodycze. Jakieś takie płateczki. Płateczki. Mamy jogurty różnego rodzaju z polewy. Idziemy zobaczyć, co my mamy jeszcze na dziecięcym dziale. Co my tu mamy na dziecięcym dziale ciekawego? Tak, kulki są do góry na suficie. Szyneczki różnego rodzaju delikatne. Syropki, kukurydza, ogóraski, kiełbaski. Proszę, tu mamy same croissanty, wafelki. Proszę, idziemy zobaczyć mleczko. Idziemy teraz zobaczyć, co my tu mamy dalej z ciekawych rzeczy. O, owoce. Dział Filipka. Melony, arbuzy, jabłuszka, grejpfruty, grejpfruty. O, zobaczymy jeszcze tu. Tu mamy co? O, tu są oliwki, szyneczki, pomidorki, różnego rodzaju szynki. Tak. Zobaczymy z drugiej strony. Z drugiej strony. Sery. Najlepsze na świecie. Poczekaj, Filipku, nie schodzimy jeszcze? Zaraz pójdziemy. Tak, tu zobaczymy jeszcze, co tu jest. O, tu mamy co? Różne sałatki, sałaty, ogórki, pomidory. Najlepsze na świecie. Zobaczymy, co tu mamy.
O, ziemniaki, fasolka po bretońsku, pomidorki i z serkiem regionalne. Tu mamy pankejki. No, widzisz, pan robi na bieżąco. Tu co mamy? Pieczarki, mushrooms. Tak. I zobaczymy jeszcze, co tu jest. Zobaczymy, co tu jest. O, tu obejdziemy jeszcze. O, tu są różne owsianka chyba. Semolina z mlekiem, ryż z mlekiem. Tu są te brokułki, ser i tureckie naleśniki, fruit flan. Tak, idziemy zobaczyć teraz, co mamy na dworze. Już ludzie siedzą i jedzą. A my idziemy zobaczyć, co my tam mamy na dworze ciekawego. Ze snaków. Snaki. Midday snack. Gdzie jest mama? A, siedzą tutaj. Wodę różnego rodzaju. Tak, co tu jest? Jajecznica. Jajka na mleku. Z pomidorami, z salami. Tu omlety różnego rodzaju. Kiełbaski. Kiełbaski, kiełbaski. Jajka sadzone. Frytaski. O, ciasto francuskie z serem i Pommes frites. No. Błażejek już siedzi i sobie szama. O, fontanny sikają. Jesz, synuś? To jedz sobie. Spokojnie. Zobaczymy, czy fontanna sika? Sika. Jest godzina 9 czasu tureckiego. A tu już pięknie słońce świeci. Widzisz? Fontanny.